Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Możecie pytać o wszystko. Jak działa kosmos? Dlaczego koty mruczą? Albo dlaczego tworzą się trąby powietrzne? Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail ze swoim pytaniem. Ruszamy! Co nowego w mojej poczcie? Zaraz się przekonamy. Mam pytanie od Michała z Siedlec. Ma pięć lat i pyta, dlaczego bańki mydlane są zawsze okrągłe? To prawda, bańki są zawsze okrągłe. Nawet jak zrobicie je zabawką do robienia baniek w kształcie kwadratu lub trójkąta, to one zawsze będą okrągłe. Mam pomysł! Sprawdźmy to! <laughs> Dmuchnę teraz w ten nieokrągły kształt, w naszym przypadku jest to gwiazdka, i zobaczymy, jaka bańka nam wyjdzie. Myślicie, że będzie w kształcie gwiazdki? O, proszę bardzo, bańka jest okrągła. Jeszcze raz. Sprawdzimy. Widzicie? Faktycznie, bańki zawsze będą okrągłe. Dlaczego? To zasługa tego płynu do robienia baniek, czyli mieszaniny wody z mydłem. Znajdują się w niej małe cząsteczki, które bardzo się do siebie przyciągają. Gdy do takiego płynu włożymy jakąś zabawkę do robienia baniek, to powstanie na niej cienka, mydlana błonka. Gdy w nią dmuchniemy i zacznie robić się bańka, te cząsteczki cały czas będą bardzo chciały się przyciągać ku sobie. Utworzą wtedy taki kształt, który zapewni im jak największą bliskość. No to jest właśnie okrągły kształt i dlatego bańki mają taki kształt. Puszczanie baniek to świetna zabawa, nie tylko dla dzieci. Koguty też ją bardzo lubią. <laughs> <laughs> To pa pa! Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>